Zanim przejdziemy do dwóch ostatnich bardzo ważnych elementów związanych z formatowaniem tekstu, powiedzmy sobie może jeszcze, że definiując czcionkę, najlepiej daną wartość wpisywać małymi literami. Przejdźmy teraz do kolejnych elementów. Pierwszy, bardzo ważny, to znacznik P, który określa nam paragraf, też akapit. I jest podstawową jednostką dzielącą tekst na stronie internetowej. Więc tu oczywiście wpisujemy jakiś tekst akapitu, dłuższy, prawda, kilka zdań, kilkanaście zdań, które będą oddzielone od siebie graficznie. I zamykamy znacznikiem zamykającym. Tutaj dodatkowa uwaga, wielkość liter nie ma znaczenia w znacznikach, które używamy. Tak samo zadziała to, jak i to. I dostaniemy tutaj na stronie internetowej tekst odpowiednio odizolowany od innych. Może warto wspomnieć, że w znaczniku określającym akapit jeden ważny atrybut to jest align, mówiący o tym, jak ma być nasz tekst umieszczony na stronie. Tutaj mamy trzy podstawowe opcje i te opcje to left, right, center. Proszę też zwrócić uwagę, że pisownia jest amerykańska, nie brytyjska. I reszta pozostaje bez zmian. Tak? Tutaj wpisujemy tekst akapitu, zamykamy.
Ostatnią rzeczą wartą wspomnienia są nagłówki. Definiuje się je przy użyciu rodziny znaczników. Nagłówki rozpoczynają się od litery H, po czym następuje odpowiedni numer. Im wyższy, im niższy numer, tym wyżej w strukturze traktowany jest nagłówek. Zatem musimy również oczywiście pamiętać o zamknięciu. Zatem na sam początek używamy nagłówka H jeden, nieco niżej znajduje się H dwa i tak dalej.